No jeszcze może coś pan powie, panie Tadeuszu?
No chciałem powiedzieć, że nie zgadzam się na to, żeby to przedsiębiorstwo upadło, bo na tę chwilę widać, że miasto sprząta asa, ludzie są powoli zwalniani, co tam jeszcze, robi się jakieś te wspólnoty mieszkaniowe, nie wiem komu i po co, ale jak zostanę prezesem, to się dowiem.
A co pan ma na myśli, jak to zostaje u nas tylko kotłownia w MPGK-u, czy
No myślę, że to pewnie tak zostanie, nie? To, co przynosi korzyści, zyski, to zostanie, a reszta przejmą inni.
coś jeszcze, panie Tadku?
No nic, znaczy powiem tylko tyle, że gdyby udało mi się zostać prezesem, to nigdy nie dopuszczę, żeby to przedsiębiorstwo padło. Ono się musi rozwijać dla dobra mieszkańców miasta i gminy.
To życzymy sukcesów, panie Tadeuszu.
Dziękuję ślicznie.
Do widzenia.